Jurassic World Dominion.
Witajcie, z tej strony Adison i dzisiaj jest dosyć specjalny film. Otóż jestem tutaj, jak już zdążyliście zauważyć napis na miniaturce i w tytule, jestem dzisiaj z Mat Rosem, czyli jednym z największych praktycznie youtuberów o Jurassic World w Polsce. Witam cię serdecznie.
Siemanko, witam wszystkich. Dzięki, Adison, za zaproszenie.
I tak, będziemy dzisiaj rozmawiać głównie o Jurassic World Dominion z racji, że mam nadzieję chociaż, że niedługo dostaniemy zwiastun, więc na początku myślę, że zajmiemy się tematem organizacji, która ma się tam pojawić, czyli Biosynu. Oddaję ci głos. Zacznij ty.
Okej, no to jeśli chodzi tutaj o Biosyn, no to może zacznijmy od tego, jak to wszystko w ogóle się zaczęło, jeśli chodzi o trylogię Parku Jurajskiego, ponieważ firma jest jedyną oprócz InGenu kanoniczną firmą, która zajmuje się odtwarzaniem prehistorycznych zwierząt, w tym też dinozaurów. Ale nigdy nie usłyszeliśmy nazwy Biosyn w żadnym z filmów. Jedną rzecz, którą widzimy, jest to scena z Nedrim, kiedy to Lewis Dodgson, który jest dyrektorem Biosynu, przywozi mu pieniądze w zamian za wykradnięcie embrionów, które oczywiście znajdowały się na Nublar. No i tutaj kończy się cały wątek, jeśli chodzi o sam Biosyn. No i wiemy doskonale, że pojawi się w Jurassic World Dominion. No i teraz pytanie, jakie zwierzęta, jakie gatunki oraz gdzie będzie znajdowała się ich baza, to jest najbardziej ciekawa rzecz, jeśli chodzi właśnie o szóstą część całej serii Jurassic Park, czy też Jurassic World. No i czy będzie to też połączone właśnie tutaj, jak rozmawialiśmy też za kulisami, że tak powiem, z Adisonem, połączone z Mantah Corp. No i jaki udział w tym wszystkim będzie miało InGen, no i właśnie Lewis Dodgson pojawi się ponownie, chociaż będzie go grał zupełnie inny aktor niż ten, którego widzimy w Parku Jurajskim. No ale sam wątek jest bardzo ciekawy.
Niestety.
No i tak jak już wspomniałem, zobaczymy, jakie tutaj powiązania będą między każdą z korporacji.
Dobrze, a więc przyznam, dosyć długa wypowiedź i może na początku ja tutaj zacznę. Jak wiecie, tworzyłem swego czasu teorię na temat Biosynu w Jurassic World Dominion.
Okej.
I jakby to powiedzieć, moim zdaniem tutaj powtórzę swoje słowa sprzed kilku miesięcy. Moim zdaniem BioSyn będzie miał bazę nigdzie indziej jak na właśnie Isla Sorna. Wiemy, że Isla Sorna prawdopodobnie powróci. Powiedziałem prawdopodobnie, ponieważ wiecie, jak to było z obozem kredowym, że mówiliśmy, że będzie Sorna, a okazało się, że to jednak nie jest Sorna. Ale wiemy też, że dostęp do Sorny w jakiś sposób miała Manta Corp, ponieważ tyranozaury, które mieliśmy na wyspie Manta, były właśnie na Sornie, bo tam doktor May Center mówiła, że mają tyranozaury z Isla Sorny.
Tak, tylko tutaj jest jeszcze kwestia podobna do tego, że Manta Corp w Jurassic World współpracowała z Masrani Global, a Masrani Global miało swoją bazę dalej po 2001 roku, bo prawdopodobnie do 2004 bazę, która funkcjonowała na Sornie i nie jest wykluczone, że te embriony właśnie zostały wykradzione firmie Masrani Global po upadku Jurassic World. Też może być taka ewentualność, myślę.
Okej, to jest ciekawa teoria. I jeszcze tak, odnośnie bezpośrednio tutaj Biosynu, trochę można powiedzieć, że lekko zmieniam temat, jeśli chodzi o to, co powiedziałeś.
Mhm.
Otóż według mojej opinii z Biosynem będzie teraz współpracował dr Henry Wu. Co o tym sądzisz?
To jest bardzo prawdopodobnie i mogę się oczywiście z Tobą tutaj zgodzić, bo nawet wyczytałem wzmianki, że sam Vic Hoskins, którego pożarła Delta, również współpracował z Biosynem, chociaż nie ma nigdzie tutaj potwierdzenia, ale są takie przesłanki, że oni właśnie wraz z doktorem Wu działali właśnie na niekorzyść InGenów Jurassic World.
Okej, to jest bardzo ciekawa teoria, muszę przyznać. Nie wiem szczerze, co o tym powiedzieć.
Znaczy to nawet nie jest tyle teoria, co... Tak, mów, mów, oczywiście.
Wiesz, już zacząłeś swoją wypowiedź, albo chciałeś coś powiedzieć, więc proszę.
Znaczy chodzi mi tutaj o to, że nawet jest to wypisane gdzieś w lore. Znalazłem to, że właśnie ten Vic Hoskins mógł współpracować właśnie z Biosynem, także Miles, który był też u Lockwooda i przeprowadzał tą licytację tych dinozaurów. To jeszcze chciałem tylko dodać i już oddaję tobie głos.
Właśnie, skoro mówimy tutaj o Milsie, Malsie, jak zwał, tak zwał, właśnie to, co jeśli tych pieniędzy ze sprzedaży dinozaurów potrzebował właśnie na badania kolejne nad nimi?
Mhm.
Myślę, że to jest dosyć prawdopodobne. I jeszcze mówiąc o połączeniu, tutaj połączę trochę nasze jakby podpunkty, jeśli chodzi o rozmowę.
To znaczy tam... Mhm. Jasne.
Otóż odnośnie Biosynu w fabule Jurassic World Dominion, to sądzę, że nasi główni bohaterowie mogą wyruszyć właśnie na Sornę w poszukiwaniu Biosynu. Bo na przykład będą mogli się dowiedzieć, że jakby Sorna jest pod czyjąś tam kontrolą.
Ale chodzi tobie o to, że no myślę, że może być taka sytuacja, jest to bardzo prawdopodobne.
Dobrze, czy coś jeszcze o Biosynie nam zostało sensownego do powiedzenia?
No może tylko tyle, że będzie to raczej antagoniczna korporacja i raczej nie spodziewam się tutaj jakiegoś dobra z ich strony, nie? Jeśli chodzi o Jurassic World Dominion.
To na pewno, tutaj się na pewno zgodzę. Dobrze, więc teraz nasz drugi, najciekawszy punkt moim zdaniem, czyli połączenie Dominion z Parkiem Jurajskim Upadłym Królestwem Jurassic World Camp Cretaceous. I tak, i ostatnio na Facebooku, ty pewnie też czytałeś na grupie Jurassic Park Polska, przeczytaliśmy tutaj pewną ciekawą teorię. Otóż mamy dwa zdjęcia. Jak wiecie, ostatnio wyszło nowe zdjęcie odnośnie Jurassic World Dominion, gdzie widzimy postać, którą wiele osób myśli, że może być to Dr. May Center. I tutaj mamy też drugie, dosyć starsze zdjęcie sprzed około roku, gdzie, z jakby tak bardziej zza kulis, gdzie widzimy również Owena i również nową postać w tych samych ubraniach przede wszystkim, w dwóch różnych jakby kompletnie environment, tak można powiedzieć, środowiskach, habitatach, jak to mówił Benio. I po prostu możliwe, że daje nam to pewnego rodzaju potwierdzenie, że jest to wyspa Mantacorp.
No tak, może tak być, bo tak jak zauważyłeś, no, środowisko bardzo się różni. Mamy tutaj zimę, za chwilę mamy ten las. Aktorzy są ubrani jednakowo, więc ten rozrzut, jeśli chodzi właśnie o lokalizację, musi być duży. A jak wiemy, w obozie kredowym sezon czwarty wszystko znajdowało się na jednej wyspie, więc tutaj mamy taką spójność i myślę, że może tak się stać. Oczywiście, że tak.
To jest właśnie tutaj bardzo ciekawe też, ponieważ chyba teraz, żebym nie walnął głupoty, albo Trevorrow, albo Spielberg. W ogóle Spielberg jest jakoś zaangażowany obecnie w Jurassic World, bo ja tak trochę nie kumaty, szczerze.
Tak, on nadzoruje wszystko, co robi Trevorrow. Trevorrow go o wszystko praktycznie pyta i jeśli Spielberg tego nie zaakceptuje, to to idzie do kosza. Tak to wygląda.
Aha, czyli Spielberg jest głową całego, więc tak jak mówię.
Trzyma rękę na tym wszystkim, nie?
No to przynajmniej tutaj, a nie jak w Gwiezdnych Wojnach, gdzie ktoś inny po Lucasie przejął wszystko.
Nie, nie, nie. Tutaj jest w jednej rodzinie, tak jak u nas.
Ale już nie schodząc z tematu,
<laughs>
tak, nie schodząc z tematu, albo Spielberg, albo Trevorrow mówili właśnie, potwierdzili, że obóz kredowy będzie miał jakieś połączenie z Dominion i myślę, że właśnie dokładnie o Manta Corp tu chodziło.
Może tak być, no i tak jak też wcześniej rozmawialiśmy, raczej będzie to wszystko działo się już po piątym sezonie, który prawdopodobnie może pojawić się w maju, no bo wiemy, że Jurassic World Dominion to czerwiec. No i wtedy wyspa będzie już, że tak powiem, porzucona, tak jak mieliśmy to w pierwszej trylogii, jeśli chodzi o Sornę, no i tam jakieś akcje mogą się dziać odnośnie tych dinozaurów, które tam pozostaną.
Okej, i teraz jeszcze jest jedna poszlaka, która może nam jeszcze bardziej jakby potwierdzić wyspę Manta Corp i że ta wyspa się zmieni. Otóż chodzi mi tutaj oczywiście o pierwsze zdjęcie, jakie dostaliśmy od bardzo dawna, gdzie widzimy Claire i Terizinozaura.
Tak, dokładnie. No i też jeśli ktoś dobrze przypatrzy się i przeanalizuje to zdjęcie, to może zauważyć tam taką strukturę, która zupełnie nie pasuje do środowiska i na pewno nie jest to naturalny twór. Być może jest to jeden ze zniszczonych bradów, które były właśnie w obozie kredowym w sezonie czwartym. No i to też może być w jakimś sensie potwierdzenie tego, że akcja przeniesie się na tą wyspę.
No i dobra, czy coś jeszcze nam tutaj czy są jeszcze jakieś połączenia z Dominion z obozem kredowym, o których nie powiedzieliśmy? Bo to jest takie główne.
To znaczy, chodziło tutaj jeszcze o to właśnie, kiedy będą miały te wydarzenia, ile czasu po obozie kredowym ewentualnie, no bo wiemy, że obóz kredowy jest kanoniczny z Parkiem Jurajskim i Jurassic World, ale lekko odstaje w czasie, no bo tam wszystko dzieje się praktycznie w przeciągu pół roku, jeśli chodzi o obóz kredowy, a tu Jurassic World, tak, dokładnie, to już mamy tutaj 3 lata bodaj różnicy, no a Dominion to jest praktycznie chwila, moment po upadłym królestwie, więc tutaj raczej jakiegoś wielkiego rozrzutu czasowego nie będziemy mieli, nie?
Tak, jakby na pewno, bo ja gdzieś czytałem, że Dominion dzieje się kilka lat po.
Że Dominion dzieje się kilka lat po upadłym królestwie?
Tak.
Raczej wydaje mi się, że nie, bo gdyby tak było, to Rexy raczej nie biegałaby kilka lat wiesz, po kontynencie w Stanach Zjednoczonych tak sobie, nie?
No. Wiem tyle, że tego.
Także.
Wybacz, że ci przerwę, ale ten krótkofilm, krótkometrażowy Battle at the Big Rock dział się chyba pół roku po Upadłym Królestwie.
To znaczy on był nagrany rok po Upadłym Królestwie, ale same wydarzenia nie mówią nam, ile po prostu minęło czasu od tego, kiedy dinozaury uciekły od Lockwooda. Widać, że Allozaur jest już tam w pełni dorosły, ale wiemy też, że dinozaury miały wszczepiony genom, który pomagał im szybko dojrzewać i rosnąć, więc nie musiało wcale to być jakiś duży rozrzut czasowy, nie?
No tak na przykład, nie wiem, 2 miesiące myślę.
No mogło tak być, no wiesz, no dinozaury też zwierzęta i raczej nie będą się pokazywać, nie będą biegać i terroryzować miasta, także na pewno próbowały się jakoś zaadoptować w tym środowisku, do którego trafiły pierwszy raz.
Okej. I miałem coś jeszcze, wspomnieliśmy o tym, że na zdjęciu z dinozaurem widać kawałek Brada.
Tak, ja mówiłem, że jest ta struktura i właśnie, że to może być coś związane z czwartym sezonem, nie?
Dobrze. I tak, więc to już chyba wszystko odnośnie powiązania obozu kredowego z Dominion. Coś jeszcze, czy...
Znaczy to są
Nie, raczej.
główne tematy, które możemy zakończyć, no bo na razie nic więcej nie wiemy, a wrzucać coś do ogródka, a nie wiemy na 100%, ani nie mamy żadnych podglądów, to myślę, że zostawmy sobie może to na jakąś inną okazję.
Dobrze, i teraz został nam już ostatni podpunkt, można powiedzieć, część trzecia materiału, czyli teorię odnośnie ogólnej fabuły Jurassic World Dominion.
Mhm.
I na początku chciałbym zacząć od starej obsady, która będzie w filmie. Otóż czytałem gdzieś, nie jestem już naprawdę pewny gdzie. Oj, przepraszam. <clears throat> Już, że zarówno Claire i Owen, jak i jakby stara obsada będą miały po tyle samo czasu ekranowego i że będzie to coś w rodzaju jakby dwuwątkowości. Można powiedzieć, że jakby takie pół filmu, jeden wątek to będzie bardziej Park Jurajski, a drugie pół filmu wątku to będzie właśnie Jurassic World. Myślę, że to będzie bardzo fajne.
Tak, ja na jednym ze swoich filmów mówiłem właśnie o tym, jak ma akcja przebiegać, ale nie będziemy tutaj odchodzić do mojego kanału, broń Boże. Chodzi mi tylko o to, że tyle samo czasu dostaną, tak jak zauważyłeś. No i ma to być taka celebracja tego, co stworzył Steven Spielberg, jeśli chodzi o Park Jurajski. No i właśnie tutaj jest te uhonorowanie postaci Alana Granta, Iana Malcolma i Ellie Sattler. Dlatego właśnie taki wspólny czas dla tych trzech postaci i to jest taki ukłon od Trevorrowa i Spielberga.
Więc tak, właśnie myślę, że to jest spory plus, że stare postacie dostaną tyle samo czasu ekranowego, ponieważ w takich na przykład Gwiezdnych Wojnach myślę, że właśnie był to spory niedobór tych starych aktorów, a tutaj miłe zaskoczenie, że nie będzie to taki czysty fanserwis, że pojawił się na 5 minut, tylko będzie to bardziej coś w stylu tutaj, chwila, mogę mówić spoilery do Spidermana, bo szczerze nie chcę, żeby tutaj ludziom seans zepsuć.
Więc
Znaczy się, ja nie znam tamtych uniwersum tak bardzo jak tu Jurassic Park i Jurassic World, ale chodzi mi tutaj, może chodzi o to też reżyserowi, żeby stworzyć taką dynamikę, która pokaże działania takie, wiesz, chodzi mi o to, że będzie to wszystko dynamicznie się działo, szybkie przejście z jednej akcji do drugiej, no bo w filmie, który ma 2 godziny i ileś tam minut, ciężko jest wrzucić tyle wątków. Naprawdę jest dużo tego wszystkiego, jeśli chodzi o Jurassic World Dominion. Sam jestem ciekaw, jak to wyjdzie finalnie. No, chyba że zobaczymy jakoś pierwszy zwiastun za niedługo, no i mniej więcej będziemy wiedzieć, jak to będzie wyglądało wszystko, nie?
ja strasznie czekam na pierwszy zwiastun. To będzie tyle analizowania, w końcu jakiś taki prawdziwy, bardziej treściwy materiał zwiastunu odnośnie właśnie jakiś fabularny, cokolwiek odnośnie Dominion, bo ja już naprawdę tracę cierpliwość.
Mhm.
Z tego, co mi się wydaje, zwiastun do tego, do Upadłego Królestwa dostaliśmy kiedy? Teraz pytanie. Kiedy dostaliśmy zwiastun do Upadłego Królestwa?
Jeszcze raz. Upadłego Królestwa bodajże był w grudniu 2017 roku. Bo Upadłego
Ojoj, no to już wyszliśmy poza jakby ten, można powiedzieć, jakby okres czasu.
Przechodziły one tak przechodziły co miesiąc, bo pierwszy chyba do Jurassic World był listopad 2014, później Upadłe Królestwo grudzień 2017, no i teraz możemy się spodziewać być może w styczniu jakoś pod koniec do Dominion. Pierwszy jakiś teaser albo coś.
Oj, no właśnie teraz zobaczyłem i tego, wpisałem szybko w YouTube'a. Pierwszy zwiastun do Jurassic World Upadłe Królestwo wyszedł 8 grudnia.
No, tak jak też właśnie mówiłem, nie?
No to nieźle.
Że no, także możemy na dniach być może nie pełen jakiś zwiastun, bo Trevorrow sam zapowiedział, że nie będzie to jeden zwiastun, a możemy się spodziewać nawet dwóch, albo może i nawet trzech, ale być może jakiś teaser pierwotnie wyjdzie, no i też będzie na pewno intrygujący.
Że nawet jakiś krótki 20-sekundowy teaser mnie zadowoli już. My z Beniem potrafimy zrobić 30-sekundowego z 30-sekundowego klipu z obozu krejdowego zrobić mi materiał na 10 minut, więc no.
No, jeśli ktoś potrafi to rozłożyć na czynniki pierwsze, to oczywiście jak najbardziej.
My to rozkładaliśmy na czynniki pierwsze i to tak czynniki pierwsze na czynniki pierwsze.
No, bardzo, bardzo dobrze, bardzo fajnie. Też oglądam wasze filmy, także wiem, o co chodzi.
Miło mi to słyszeć.
No, także nie wiem, czy jeszcze coś mamy?
Dobrze, co masz teraz, może wiesz co, zamiast mnie, może ty jakąś teorię teraz przedstaw.
Jeśli chodzi o Jurassic World Dominion,
Tak.
moje teorie wszystkie, no pff, nie wiem w ogóle, do czego się tutaj jeszcze odnosić, no bo już praktycznie wszystko powiedzieliśmy. Jedyne co, to zastanawia mnie sam finał filmu i co się stanie na przykład z samą Blue, czy będzie po prostu, czy ona po prostu przeżyje, bo czy też przeżyje Rexy, czy będzie dalsza kontynuacja, no bo mówili twórcy, że Jurassic World Dominion ma być ostatnią serii Jurassic World, a ma otworzyć kolejną serię. No nie wiem ile na...
Właśnie tutaj ja słyszałem, że Dominion ma być otwarciem na kompletnie coś nowego.
I...
I tutaj teraz przyszło mi do głowy, może to trochę niektórych zasmucić, ale moim zdaniem oni chcą pójść w prehistorię.
Tak, a nie wiem... Poruszyć, tak?
Tak.
Żeby kręcić dalej już po prostu w świecie tam mezozoicznym, a nie współczesnym. O to tobie chodzi?
Tak, jakby prolog do Dominion może sugerować.
Jakieś wędrówki z dinozaurami, coś takiego? No, no, no. Nie wiem, ciężko mi sobie to wyobrazić, jeśli chodzi tutaj o uniwersum Jurassic Park i Jurassic World, no bo zawsze tutaj było połączenie człowiek-zwierzę. Nie wiem, naprawdę nie wiem, no czekam na to też i czasami lepiej nie wiedzieć wcześniej. Mi się tak wydaje, że po prostu czekać, aż wszystko się samo rozwinie.
Tak. To właśnie też mnie trochę wkurzyło w zwiastuna do Upadłego Królestwa, że zostało tam ujawnione za dużo, jeśli chodzi o ten cały przekręt ze sprzedażą dinozaurów.
Znaczy, no wiesz, gdyby to miało łączyć się właśnie tak jak mówiłeś z tymi badaniami, które chcą robić po prostu i miało to być też jakieś nawiązanie już do obozu kredowego, jeśli chodzi o upadłe królestwo, to jest tutaj jest jakiś sens, no bo te pieniądze jakoś trzeba zebrać, żeby stworzyć bazę, tak? Oczywiście chcieli stworzyć kolejną hybrydę, które miały być kolejne Indoraptory, do tego im była potrzebna Blue. No i kolejne rzeczy, których nie wiemy, a być może dowiemy się właśnie w Dominion i to jest najlepsze w tym wszystkim.
Okej. Szczerze teraz tak trochę nie wiem, co powiedzieć. Chyba już wszystko omówiliśmy, co mieliśmy dzisiaj mówić.
No wydaje mi się, że jest to fajna puenta taka, nie? Że przechodzimy sobie z jednego filmu do następnego i mamy tutaj jakąś tam spójność, która po prostu sama przez siebie, przez te zdjęcia, które mamy, ukazuje, że no jednak my mamy rację i możemy się spodziewać tego, o czym rozmawiamy, prawda?
Wiesz, ja na przykład Benio, i to już było chyba nawet tak dwa razy, że był w 100% czegoś pewien.
Mhm.
Pamiętam na początku, przed trzecim sezonem mówił, że za wszelką cenę, że to nie jest nowa hybryda, tylko kolejny Indominus Rex. A wyszło jak wyszło i wiem, że Benio nas teraz słucha i Ale właśnie, pozdrawiamy, dziękujemy za pomoc w materiale, kto wie, ten wie.
Pozdrawiamy Benia oczywiście serdecznie.
I po prostu jakby, a za drugim razem mówił, że to będzie Sorna, to będzie Sorna, to będzie Sorna.
Mhm.
Ja mówiłem swoje, że to może nie być Sorna, bo na Sornie nie wiadomo, co się działo i w ogóle jak.
Ale powiem ci,
Ale no.
Ale powiem ci szczerze, że 99% ludzi, którzy w tym siedzą, myśleli, że to będzie Sorna, więc Benio nie był sam, nie był odosobniony, bo przyznam się szczerze, że sam uważałem, że będzie to Sorna bądź Muerta.
<clears throat> No myślę, że wykorzystanie Muerty byłoby dosyć fajne, bo Muerta miałby chyba takim side C.
Byłoby super. Tak, byłaby ta kontynuacja tego Las Cinco Muerte z Archipelagu i to by było naprawdę świetne. No ale
A coś się chyba przerwało.
no i po prostu cieszyć się z tego, co mamy, tak?
Tak. Dobrze, więc z racji, że już omówiliśmy wszystko, to ja się z wami serdecznie żegnam.
Jasne.
Mam nadzieję, że film się spodobał.
Ja też dziękuję za zaproszenie.
Tak, ja dziękuję, że chciałeś wystąpić.
Dziękuję za zaproszenie, Adison. Dziękuję bardzo. Dziękuję wszystkim.
Dobrze, więc trzymajcie się. Do zobaczenia. Mat Ros, może ty skończ swoim życie w jakiś sposób.
<laughs> No, dzięki wielkie. I tak jak Adison powiedział, pozdrawiamy wszystkich. Trzymajcie się. Życie.